A my na kolejnym spacerze. Wczoraj spacer, dzisiaj spacer, ale dzisiaj spacer przy deszczu. Sąsiad. Każdy ma psa. To ma prawie każdy psa. Tylko my nie mamy albo kota, albo psa.
Albo kota. My mamy rybki i akwarium.
My mamy rybki i akwaria. <laughs> Także idziemy na spacer. Krótki dookoła osiedla. Zobaczyliśmy, że pada deszcz. Ostatnio padało,
W grudniu?
nie wiem, ze dwa miesiące temu. Jakoś w lutym padało ostatnio, więc tutaj deszcz pada rzadko, więc wyskoczyliśmy na krótki spacer
W deszczu.
w deszczu. Czy już nie pada? Kropi, ale już nie pada. Co poopowiadasz? Co dzisiaj robiłaś?
Nic ciekawego. Siedziałam w domu. Nic nie robiłam.
Nic nie robiłaś? To dobrze ci.
Słaniałam się z kąta w kąt.
To dobrze ci. Ja tam w pracy dzisiaj poskładałem trochę paneli
Jakich paneli?
elektrycznych. Budujemy nową maszynę, więc muszę przygotować całą, całą elektrykę.
Bo miałeś busy day.
Miałem busy day. Co poza tym pilnowałem chłopaków, bo robią czasami fuszerki, więc muszę iść i przypilnować ich, pokazać palcem, jak co zrobić. Akurat teraz docinają całe poszycie maszyny z plexiglasa, z pleksji. I wziąłem wczoraj kawałek pleksji, pokazać im, jak powinny być wykończone krawędzie. Wykończyłem, pokazałem. Wyrobili w ten sposób, a nie tak jak oni to robią. Czyli brzydko, rogi takie pozaokrąglane, brzydko to wygląda.
Aha.
No i dzisiaj poszłem na inspekcję. No i niestety, no, <laughs> dalej nie było tak, jak powinno być. Przestali zaokrąglać rogi, ale po prostu przestali zaokrąglać rogi, ale już tak przestali, że nawet nie obrabiali tego, nie wykończali tych rogów. Po prostu zostawili takie ostre krawędzie, gdzie jakbyś, wiesz, przejechała palcem, to by sobie rozcięła palca.
Nieźle.
Więc dzisiaj znowu była kolejna lekcja, żeby poprawili to. I tak, tak w kółko.
To masz ciekawie.
No mam ciekawie. No i ileż można razy mówić jedną rzecz.
Jak widać wiele razy.
Tutaj tak. Tutaj za bardzo się nikt nie przejmuje. Aby było. Fajna pogoda.
Fajna. Nietypowa.
Nie jest parno. Nie jest za gorąco. Fajna.
W sam raz. Ja tam lubię taką pogodę i dla mnie może być cały rok taka pogoda. Nawet tutaj w Kalifornii, gdzie jest, nie wiem, dziesięć miesięcy non-stop ciepło i słońce, ale mogłaby się zmienić ta pogoda. Tak jak w Polsce się zmieniła, zimy się zmieniły. Nie?
No.
Przecież dwadzieścia lat temu to jaka była zima? dwadzieścia, trzydzieści lat temu. Zimy ostre, do szkoły po pas w śniegu, po pasa w śniegu, a teraz dwa dni śnieg.
No.
Tak samo, tak samo tutaj mogłaby się pogoda zmienić na bardziej chłodną.
Albo i nie. No zobaczymy, kto wie, może i się zmieni.
O, zobacz. Ludzie pod altanką.
Aha.
Fajnie. Posiedzieć, jak deszcz pada.
No.
Nie? Cieplutko.
Akurat nie pada.
Akurat nie pada.
Ups.
Co?
Kropelka spadła mi na twarz.
Z drzewa.
Chyba tak. Szczotki?
Ładne kwiatki.
Śmieję się, że to szczotki do czyszczenia butelek. Trochę tak wyglądają, trochę mi przypominają.
Prawie jak w tropikach. Egzotyczne kwiatki. Yy, cytryny, pomarańcze, grejpfruty. Tylko brakuje mi jeszcze jednej rzeczy. Bananów, bo bardzo lubię banany. Są drzewa, mają ludzie drzewa, bananowca, ale bardzo rzadko udaje się yy, po prostu mieć banany, owoce.
Nie owocują te drzewa.
Nie owocują. Jest jeszcze tutaj za zimno. Także brakuje mi bananów tutaj. Byłoby wszystko. Prawie wszystko. A tam jest drzewko cytrynowe. Zaraz podejdziemy, zobaczycie, jakie duże cytryny. Zobaczcie, jakie duże cytryny. Nikt tego nie zbiera, nikt tego nie je. Każdy to ma. Tutaj obok kolejne drzewa. To są pomarańcze. Widać zielone i kwiaty. Dobra, i każdy w ogródku ma jakieś pomarańcze, cytryny. Więc nikt tego nie marnuje się.
Niektórzy używają. Tak jak u mnie w pracy non stop dziewczyny piją wodę z cytryną, a to robią...
Niektórzy.
E, jak oni na to nazywają?
Mimoza.
Nie.
Mimoza, mimoza jest...
Ciasto.
Yy, co to jest? Sok, sok, sok pomarańczowy yy, z winem?
Drink. Chyba tak, nie wiem.
Chyba tak. Nasi znajomi mają bardzo ładne, duże drzewo pomarańczy i muszę przyznać, że najlepsze pomarańcze, jakie, jakie w ogóle próbowałem w życiu.
To prawda, smak jest naprawdę dobry.
Dobre, nie?
No.
Próbowaliśmy już kilku odmian tutaj pomarańczy I niestety żadna odmiana ze sklepu oczywiście nie była tak smaczna jak ci znajomi, co mają to drzewko. I co roku owocuje całe drzewo e, pomarańczy. Gałęzie się wyginają prawie do ziemi. I każdy bierze, nie? My bierzemy, oni jedzą.
No.
I wystarczy takie drzewko e, na dwa trzy miesiące tej pomarańczy. Spokojnie.
Chyba nawet dwa razy do roku im owocuje.
Ile miesiąc temu się pomarańcze skończyły u nich? I znowu kwiaty już są i niedługo będą znowu.
Chyba tak, no.
Nikogo na ulicach nie ma. Tylko my. Każdy siedzi w domu. Przestraszył się deszczu. <laughs>
Tutaj nawet jak jeździłam do pracy, to na ulicy od razu paraliż, bo deszcz pada. Zwalniają, nie wiedzą co robić.
Tak. To prawda. Tylko jak zacznie padać deszcz, to wszyscy od razu zwalniają. Nie wiem. Traktują ten deszcz jak w Polsce e, jakieś duże opady śniegu. Wiadomo, że trzeba uważać, bo jest, e, jest bardziej ślisko, no ale nie, do, nie, nie bez przesady. Tak jak tutaj ludzie robią. Ale tutaj to jest tak, że dużo samochodów, czy ludzie mają w samochodach łyse opony. Jak tylko trochę popada deszcz, to normalnie na łysych oponach, jak, jak na lodzie. Dlatego może zwalniają. I często też słyszę od ludzi, że jest dużo oleju na ulicy, na asfalcie. I jak popada deszcz, no to niestety woda wypłukuje ten olej i wtedy jest bardzo, bardzo ślisko. To oczywiście nie jest prawdą. Jak widzicie, asfalt tutaj. Nie widzę jakichś plam po oleju, czy po benzynie, czy po ropie. Ale każdy płacze, że to przez to jest tak ślisko.
Płaczą, że olej na ulicy, a samochody prawie nowe.
A to dlatego mają y, łyse opony, bo tutaj y, nie ma tak, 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 takich przeglądów jak w Polsce co roku. Jest tak zwany smog check, czyli co dwa lata samochodem trzeba się y, udać na stację diagnostyczną i wtedy sprawdzają głównie spaliny.
Spaliny.
Robią pomiar spalin, no bo tu Kalifornia, duże restrykcje odnośnie ochrony środowiska. To tylko jest to. W innych stanach nawet nie ma smog checka.
Nie wiem.
Chyba w Arizonie już nie ma, czy nawet w Nevadzie. W innych stanach.
Być może.
Tylko Kalifornia jest taka bardzo restrykcyjna i co dwa lata trzeba jechać samochodem na, na przebadanie spalin. I wszystko jest w normie, co kolejne dwa lata. Spokój.
Dlatego ludzie mają yy, łyse opony, bo nikt tego nie sprawdza. Druga rzecz odnośnie jazdy samochodem. Prawo jazdy tutaj to normalnie śmiechu warte. Idzie się do tutejszego Wydziału Komunikacji, mówi się, że, że chce się zrobić prawo jazdy, wypełnia się formularz, e, pytań było dwadzieścia.
Nie pamiętam, to już było cztery lata temu.
Można zdawać w dowolnym języku. My zdawaliśmy po angielsku. Można mieć, już nie pamiętam dokładnie, dwa czy trzy.
Dwa błędy. Dwa.
Chyba trzy.
A może i trzy. Nie pamiętam. Może i trzy.
Może trzy, też nie pamiętam tego za bardzo. Chyba trzy błędy można mieć. Pytania banalne, nie to co w Polsce, że jest tych pytań do nauki, nie wiem ile teraz jest, tysiąc, dwa tysiące, czy może dziesięć tysięcy. My zdawaliśmy na komputerze dwadzieścia bardzo, bardzo banalnych pytań. Podstawy, dosłownie podstawy. To każdy to zdaje. Nie wiem, kto nie mógłby tego nie zdać. Oprócz teoretycznego egzaminu jest też egzamin praktyczny. Przyjeżdża się swoim samochodem, czy rodziców, czy pożyczonym, mało ważne. E, oczywiście kurs, tak jak w Polsce, nie wiem ile teraz jest, dwadzieścia godzin, czterdzieści godzin jazdy, nie jest w ogóle wymagany. Zdajecie egzamin, dwadzieścia pytań, robię wam zdjęcie na miejscu, wsiadacie w samochód, który przyjechaliście, czy z rodzicami, czy ze znajomym, jedziecie na dosłownie dwie minuty jazdy, w koło, no nie wiem, ja miałem dwa skrzyżowania, przyjeżdżacie i macie prawo jazdy. Normalnie banał tutaj zdobyć prawo jazdy. Tu każdy ma prawo jazdy, dlatego tu nie ma chodników, dlatego jest tyle samochodów. Kalifornia słynie z bardzo dużych korków, bo tu każdy ma prawo jazdy i każdy ma samochód. Samochody też proporcjonalnie do zarobków są tanie. Tu każdego stać na samochód. Większość samochodów nowych, bardzo popularne leasingi samochodów, każdy może go dostać. Poczekajmy. Haj.
Patrz, króliczek siedzi.
Gdzie?
Na trawniku.
A tu siedzi królików bardzo dużo. Albo nawet nie królików. Dzikie to chyba zające. Właśnie. Ich kryjówka. Te krzaki. Okej, zostawmy go w spokoju. No i wracamy do domu. Spacer dziesięciominutowy. Trochę wam pomarudziliśmy i znowu do kolejnego razu. Trzymajcie się, cześć.